Zimno jest, chłodno jest. O, tego chwyciłem i zdejmuję. I kur. Turystyka. Tam, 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 tam. Park Oliwski. I katedra. I turyści. W Park Oliwski. I tańczyli pewnie faktycznie. Różne tańce. La, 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 la. Tak czuli. Niektórzy tak, niektórzy inaczej. Piękne miejsce. Musi ostać się kultura natury, klimatu. Ja tak niektóre próbuję, tak ja mam to nagrane, modlę, jadę dalej. Biorę na siebie te co smętne, tylko trzeba od razu powiedzieć. Ja tam reaguję swoje, stanowię tożsamość chrześcijaństwa, w chrześcijaństwie, a te, które coś tam, coś tam, to biorę na siebie i się idzie spokojnie przed siebie. Heja, heja, ho, heja, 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 ho. Bułeczki mam i mam jeszcze pistacjowy czekoladkę ze sklepu lokalnego. Bułeczkę dałem ptaszkom. Przeleciał. Styl orła. Toż tam gdzieś tam powiedziane jest, mamy. Idziemy. Miasto. W sportach chodzi lepiej wtedy, ciekawiej. Chodzi tak. Czujemy, na równo czujemy. A w losie się nie każe przetrwać. No. Ptaki, ptaszęta. Wow.